Siema, z tej strony Tromba i witam was w nowym odcinku strapowania. No i na samym początku chciałbym was poprosić o to, żebyście zostawili suba oraz łapkę w górę, bo to dla was jedna sekunda, a mnie bardzo motywuje, żeby nagrywać więcej odcinków strapowania. No już powoli trwają prace nad moim danego i Kacorwina serwerem, czyli TryHC. No i na TryHC losuję trzy S V I P-ki. No i co trzeba zrobić, żeby takiego S V I P-ka wygrać? No to tak, zostawić suba, lajka, dzwona. No i oczywiście swój nick w komentarzu, tylko do tego niku trzeba dopisać, czy odcinek się wam spodobał. No i ogólnie tutaj wygląda tak trap, że tutaj jest nic nie widać, no zobaczcie, no dosłownie nikt nie jest w stanie się spodziewać, że tutaj się wysuwa trap na dwie kratki. Od, tu, odtąd dotąd, czyli od początku do końca można powiedzieć. No i wam pokażę tutaj, jak to wygląda. Klikam dźwignię, no i trap się wysuwa, no i klikam, no i trap się tutaj zasuwa, zamyka. No i dobra, teraz wam pokażę, jak tutaj to wygląda. No niestety wam tutaj dalej nie pokażę też wszystkiego, bo nie chcę sobie tego trapa psuć, wiadomo. Tutaj wam z brzega mogę pokazać, jak to mniej więcej wygląda ten trap, bo tam dalej wszystko jest tutaj właśnie zadirytowane, żeby ten piasek u góry się trzymał. Ale wam bardziej pokażę tutaj na dole, jak typ wpadł. No to tutaj standardowo, no jest taki szybki skok, woda na dole. No i tutaj jest takie szkło, żeby było wszystko widać. No i dobra, no i tutaj panczowałem sobie typa do nóżek, tutaj nie uciekł, bo były nitki, więc pajączka nie zrobił jeszcze na górze. Zawsze było praktycznie zamknięte, chyba że zapomniałem tego trapa zamknąć, no to tutaj były specjalnie nitki, żeby nikt nie uciekł. No i jak już kogoś spanczowałem tutaj z łuku, no to już no, nie mógł uciec, no nie miał, nie miał żadnej szansy po prostu, można powiedzieć, żeby z tych nóżek uciec i bez problemu mogłem tutaj go pokonać. No i co? Ja tutaj wam trapa pokazałem i nie będę was więcej zanudzał. Zapraszam do odcinka. No i widzowie, pobiegałem trochę po mapie i udało mi się znaleźć jakiegoś typka. Typ się za mną panczuje, więc jest bardzo dobrze. Zaraz zobaczę, ile on ma dokładnie ranku. pięćset, więc to nie jest jakoś dużo. Więc mam nadzieję, że go tutaj strapuję bez problemu. Dobra, spróbuję się tutaj podbudować. Mam nadzieję, że on mnie zrzuci. Dobra, on mnie zrzucił, więc on trochę słaby jest. Dobra, zrzucił mnie z łuku. Dobrze, że ma ten łuk z punchem, bo jakby nie miał tego łuku z punchem, to jeszcze by mnie pewnie nie zrzucił. Dobra, panczuje się za mną. Będzie się panczował? Dobra, panczuje się. Ten typek nie jest jakiś najlepszy, ja widzę. Spróbuję tu się kolejny raz podkoblować do góry. Pewnie mnie zrzuci z łuku. Już widzę tutaj swoją gildę i trapa. No i dobra, zrzucił mnie z łuku. No i teraz biegnę prosto na trapa. Dobra, będę wbiegał tutaj. Mam nadzieję, że on tutaj nie wbiegnie za mną. Dobra, nie wbiegł. No i dobra, on się patrzy, dobra, patrzy się. I wpadnie? Dobra, wpadł, wpadł. On się nawet nie zorientował, muszę to zamknąć na szybko. Dobra, zamknąłem. Skaczę na dół, bo już ma dziesięć sekund antylogautu. Dobra, spanczuję go tutaj.
On nie ma pereł? On, on chyba nie ma pereł. Czy ma perły? Nie, nie ma chyba pereł, jest dobrze. I chyba go tutaj już zabiję. On jeszcze polizał? No i dobra, typ polizał i jeszcze dostałem za niego plus cztery punkty. Ogólnie, widzowie, była taka sytuacja, że nie mogłem nikogo znaleźć na mapie i napisałem na czacie, czy, kto chce, czy ktoś chce jeden versus jeden. No i jakiś typek się do mnie tepnął, więc mam nadzieję, że uda mi się go tutaj strapować. Cyknę niechcący, cyknąłem niechcący taką perłę tutaj, bo chciałem na punch, chciałem się punchować, ale zeskrolowałem na perełkę, ale to nic. Ten typek mnie goni, nadal goni. Ja tutaj się podbuduję troszeczkę do góry. Zrzuci mnie? Dobra, zrzucił mnie. No i do trapa mam sto dziewięćdziesiąt kratek. Ja tutaj udam, że się jeszcze potknę, tak? Dobra, że się tutaj potknąłem. Dobra, cyknę tu, albo nie będę cykał, nie będę marnował pereł. Dobra, on mnie wyknokał jeszcze z tej lawy przez przypadek. No i dobra, sto osiemdziesiąt kratek mam do trapa, więc już biegnę. Jestem bardzo bliziutko, można powiedzieć. Panczuje się ten typek za mną? Panczuje, dobra. Nie będę się teraz panczował, żeby on mnie dogonił. Dobra, ja już widzę trapa. sześćdziesiąt kratek, ja go jeszcze tutaj powkurzam. Dobra, trzydzieści kratek. No i dobra, wbiegam. Chyba nie wbiegnie za mną, bo się stoniarki zamkną, dobra. I oto jest pytanie, czy się będzie na mnie patrzył. Nie, biega sobie, chociaż. Dobra, chyba się uda, dobra, udało się. Niechcący tutaj znów zniszczyłem redstone'a. I muszę iść tutaj na dół szybko. Dobra, i teraz wystarczy go tylko punchnąć. No i dobra, on <laughs> zamknął mi furtkę, no nie. Dobra, jeszcze cyknął perłę w ścianę, co on zrobił? Co on zrobił? On cyknął jeszcze perłę w ścianę. Wycykał? Dobra, wycykał. Dobra, trudno, ale już nie ma chyba pereł. No już nie ma pereł, teraz mi będzie furtkę tylko zamykał. No i dobra, będzie się mi bawił furtko teraz. No on sobie chyba żartuje. No on sobie chyba żartuje, widzowie, ze mnie. Na sto procent on sobie żartuje. Dobra, wpadł do trapa, już kolejny raz na samym dole. Ja sobie tutaj dokupię tylko stręcza. Dobra, dokupię stręcza. On już chyba wie, że zdeda już je refy. Widzę, dobra, zje koksa, zjadł koksa. No już tu bez problemu go pokonam w tych nóżkach. No i on już łączy sety chyba. Ta, łączy sety typek. Tak mi się wydaje, przynajmniej połączył chyba miecz. No i dobra, mam nadzieję, że mu padnie bania. Padnie mu ta bania, czy nie? Bo mam stręcza. Dobra, padła mu bania, nie, klata mu padła. I dostałem za niego plus trzy punkty. No i widzowie, nie mogłem nikogo znaleźć na mapie, więc musiałem podejść pod gildię jakiegoś typka i mu ciągle intruzować. Mam nadzieję, że on mnie tutaj będzie gonił. Już cyka za mną perły, bo nie, nie może mnie dogonić. Słabo się panczuje, ja widzę. Tak, on się nie umie panczować za bardzo. Dogoni mnie, ja muszę tutaj trochę zwolnić. Dobra, podkobluję się troszeczkę do góry. Jak mówię, no znalazłem, musiałem znaleźć jakąś gildię typa, bo nikogo na mapie nie widziałem, więc podbiegłem pod jakąś gildię i ciągle temu typowi intruzowałem. I postanowił chyba, że na mnie wyjdzie, jak mu ciągle intruzuję, więc bardzo dobrze. Dobra, ja tutaj jeszcze się skobluję do góry, że niby uciekam. Zrzucił mnie z łuku, zrzucił. Powkurzamy go tutaj troszeczkę też z łuku, odpanczujemy go. Będzie nas gonił.
Nie mogę się tak mocno panczować, bo ja widzę, że on cyka za mną ciągle perły, bo on mnie nie, nie potrafi dogonić. No on za bardzo się nie potrafi panczować, bo za czwartym razem on dopiero się panczuje. Dobra, muszę tutaj się podkoblować do góry, bo ten typek jest dosyć słaby. Coś mi się wydaje, że bez problemu go tutaj strapuję. Chyba że przyjdzie od złej strony żółwika, dobra. I do trapa mam sześćdziesiąt kratek. I aby ten typek nie przyszedł od, od złej strony, żeby w złą stronę nie pobiegł, bo trapa mam z jednej strony i to jest najgorsze. Dobra, strzelę go tutaj jeszcze z łuku. Dobra, trafiłem go z łuku, jeszcze go tutaj powkurzam i już mi się kończy fajerka, więc tutaj uciekam. Dobra, nie mogę wejść. Dobra, chciał cyknąć perłę. I patrzy się, patrzy się. I czy go strapuję? Chyba się uda, dobra, udało się. I zdeda? Dobra, zdedał! Ogólnie, widzowie, biegłem sobie po mapie i udało mi się znaleźć jakąś gildię. I napisałem do jakiegoś typa na P W, żeby z niej wyszedł z tej gildii. I ten typek wyszedł i się teraz ze mną bił cały czas. Więc go spróbuję tutaj zbejtować na trapa. Do trapa mam dwieście kratek, podbuduję się tutaj trochę do góry. On ma niedużo ranku, jak widzę czterysta osiemdziesiąt, więc może uda się go tutaj strapować bez problemu. Bo jak ktoś ma mniej ranku, to wiadomo, no nie ogarnia aż tak mocno, a jakby ktoś miał tysiąc ranku, to już prawdopodobnie nie dałby się złapać na trapa. No i dobra, ten typek mnie kolejny raz już rzucił. Dobra, zacznę mu tu uciekać do trapa, sto pięćdziesiąt kratek. Goni mnie. Dobra, goni, tylko on omija te górki, bo nie chce się potknąć, jak ja widzę. Tak, on omijał te górki, bo tam na tych górkach łatwo się potknąć, wiadomo. No i dobra, typek mnie goni cały czas, panczuje się za mną. Do trapa już mam siedemdziesiąt kratek, jeszcze się tutaj raz podbuduję, żeby mnie zrzucił. Dobra, nie, nie może trafić z łuku. No i dobra, trafił, zjem sobie tutaj refa na dziesięciu. No i biegnę już do trapa, bo kończy mi się fajera. No i dobra, widzę tutaj już trapa. No i dobra, wbiegnę sobie tu, tylko mam nadzieję, że on za mną nie wbiegnie. Dobra, nie wbiegł. I zjadł refa. Podszedł do trapa. I czy uda mi się go strapować? Dobra, udało się, na ostatniej kratce w ogóle. I muszę zamknąć tutaj trapa. Dobra, zamknąłem. Dobra, i teraz go wystarczy tylko spanczować. Dobra, tylko teraz go spanczować muszę. Nie wiem, co ten typek robi. I on furtkę zamknął, on furtkę zamknął. Dobra, on teraz cyka do mnie perły, ale on do mnie nie wcyka. Bo teraz jest lipa. Dobra, zbugował się tam, ale to nic. Ja go tutaj spanczuję. Z tej kratki nie mogę? Dobra, on się tam zbugował, on się pewnie zaraz odbuguje. Dobra, mam knoka, mam knoka, ja go tutaj wyknokam. On chyba sam nie wie, że on się tutaj zbugował. Dobra, wpadł, wpadł. No i dobra, teraz mam łatwego killa, dokupię sobie stręcza, mam w ogóle na stręcza, mam na stręcza. No i dobra, bez problemu tu już go chyba zabiję. Dobra, on jest na koksie. Nie, zjadł refa.
Dobra, on ma dużo itemów, więc go tutaj trochę będę musiał pobić. Dobra, jedź cały czas refy. No i dobra, już go bez problemu zabiję, już mi nie ucieknie na sto procent, tak mi się wydaje. No i pada mu bania. I chyba go zabiję, tak. I zabiłem go i dostałem plus trzy punkty. No i to już by był koniec odcinka. Mam nadzieję, że obejrzeliście odcinek do końca. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A już się będę z wami żegnał. Siema.